W większości przypadków, gdy ludzie budzą się rano, ich umysł natychmiast zaczyna obracać się wokół własnych kłopotów. Te problemy często są związane z konkretnymi wspomnieniami, które z kolei mają swoje powiązania z ludźmi i sytuacjami z przeszłości. Porównać można to do działania staromodnego odtwarzacza kasetowego, który każdego dnia odtwarza te same fragmenty nagrań. Jeśli zatem twój umysł utkwił w przeszłości, to już na samym początku dnia żyjesz w minionych wydarzeniach. Warto zauważyć, że każde wspomnienie niesie za sobą swoje emocje, które są produktem ubocznym wcześniejszych doświadczeń. W chwili, gdy przypominasz sobie o swoich problemach, natychmiast odczuwasz smutek, złość lub inny dyskomfort. A sposób, w jaki myślisz i czujesz, formuje twój aktualny stan bycia, czyli w istocie kształtuje twoją osobowość. Jeśli więc na wstępie dnia twój umysł tkwi w przeszłości, mocno prawdopodobne jest, że przeszłość ta prędzej czy później stanie się twoją przyszłością. Przykładowo, jeśli wczoraj coś sprawiło, że czułeś się zły, to dzisiaj, po przebudzeniu, myśl o tym wydarzeniu może spowodować powrót uczucia złości. Jeśli powtórzysz ten schemat przez 2 dni, ludzie mogą pomyśleć, że masz po prostu kiepski dzień. Po tygodniu mogą nawet zacząć uważać, że jesteś zawsze w złym humorze. A jeśli potrwa to wystarczająco długo, złość stanie się integralną częścią twojej osobowości, a inni będą cię kojarzyć z ciągłym uczuciem frustracji. Wyraźnie widać zatem, jak ogromny wpływ na twoje życie mają twoje myśli. Jeśli będziesz tkwić w przeszłości, będziesz nieświadomie kreować to samo życie, którego być może nawet nie chcesz. Przyjrzyjmy się teraz typowemu porankowi. Budzisz się, sięgasz po telefon komórkowy, przeglądasz Instagram, sprawdzasz WhatsApp, sprawdzasz swoje e-maile i wiadomości tekstowe. Wtedy nagle czujesz się połączony ze światem i swoim życiem. Następnie przechodzisz przez serię rutynowych czynności. Wstajesz z łóżka, idziesz do łazienki, pijesz kawę z ulubionej filiżanki, bierzesz prysznic, ubierasz się i udajesz się do pracy tym samym autobusem lub tą samą drogą. Na miejscu pracy spotykasz te same osoby, które wywołują te same emocje. Po zakończeniu pracy szybko wracasz do domu, by zacząć wszystko od nowa. Z czasem ta rutyna staje się twoim codziennym programem. Tracisz wówczas kontrolę i autentyczność, a twój umysł poddaje się działaniu automatycznego programu.
Aż 95% tego, kim jesteśmy w wieku 35 lat, to nic innego jak zbiór zapamiętanych reakcji, nawyków i przekonań, które funkcjonują jak gotowy program. Nawet jeśli świadomie chcesz coś zmienić, to twoje podświadome ja stawia opór, utrzymując cię w starym, niepożądanym programie życiowym. No cóż, jak więc zainicjować te zmiany? Otóż konieczne jest wyjście poza ramy myślenia analitycznego, bowiem to właśnie ono oddziela świadomy umysł od jego podświadomego odpowiednika. Tutaj właśnie wkracza medytacja. Przez regularną praktykę możesz nauczyć się kontrolować fale mózgowe, spowalniając je. Kiedy osiągniesz to właściwie, otwierasz drzwi do systemu operacyjnego, gdzie możesz rozpocząć implementację głębokich zmian. Większość ludzi czeka na moment kryzysu, traumy, choroby lub diagnozy, aby rozpocząć proces zmiany. Joe Dispenza kwestionuje tę postawę. Dlaczego czekać na negatywne wydarzenia? Człowiek może uczyć się i zmieniać zarówno w trakcie bólu i cierpienia, jak i w stanie radości i inspiracji. Przeważająca większość ludzi spędza 70% swojego życia funkcjonując w trybie przetrwania, żyjąc w stresie i stale oczekując najgorszego opartego na doświadczeniach z przeszłości. Wybierają oni dosłownie negatywne scenariusze z nieskończonej ilości potencjalnych możliwości w polu kwantowym. Preferują najgorszy, możliwy rezultat. To tak, jakby decydować się na najgorszą potrawę spośród niezliczonych dań na restauracyjnym menu. Zjawisko to działa następująco. Za każdym razem, gdy przypominasz sobie negatywne wydarzenie, w twoim mózgu i ciele powstaje ta sama chemia, jakby wydarzenie to miało miejsce znowu. Tworzysz te same emocjonalne sygnały w swoim ciele. Twoje ciało to w zasadzie twój nieświadomy umysł. W pewnym sensie twoje ciało nie rozróżnia. Uważa, że wydarzenie naprawdę ma miejsce teraz. Większość ludzi stale odtwarza te negatywne stany emocjonalne, ciągle się nimi zajmując. Dlatego, gdy nadszedł czas, aby uwolnić się od tych negatywnych emocji, mogą powiedzieć: chcę się zmienić, ale... Problem leży w tym, że ciało jest silniejsze niż umysł. Przez lata zostało ono ukształtowane przez negatywne emocje. Kiedyś było służalcze, ale obecnie stało się panem. Nagle, gdy podejmujesz decyzję o zmianie i wchodzisz w nieznane, ciało się buntuje. Wolą one czuć się winne i cierpieć, bo jest to dla nich znane i przewidywalne. Bycie w nieznanym jest przerażającym doświadczeniem dla ciała.
Wchodzenie w nieznane jest jak wchodzenie w głęboką wodę. Ciało wie, że jeśli się uda, może ono umrzeć. Zrobi ono wszystko, co w jego mocy, by zatrzymać cię na brzegu. Dlatego w momencie, gdy zaczynasz medytować, zaczynasz odczuwać swędzenie w nosie, przypominasz sobie o pilnym zadaniu do wykonania, albo nagle pojawia się wspomnienie sprzed lat. To właśnie twoje ciało mówi: zrezygnuj, po prostu zaakceptujmy to i wróćmy do naszego nieszczęśliwego życia. Twoje ciało posiada szereg narzędzi i będzie używać ich wszystkich, by cię zatrzymać przed wejściem w nieznane. Nieznane jest jednak najlepszym miejscem do kreowania przyszłości, a najprostszym sposobem na wejście w nieznane jest medytacja. Kiedy osiągniesz głęboki stan medytacyjny, zaczniesz kreować swoją przyszłość. Jakie życie chcesz prowadzić? Jakie cechy chcesz rozwijać? Jaką osobą chcesz być? Zamknięcie oczu i wyobrażenie sobie życia, które chcesz prowadzić, to najlepszy sposób na zbudowanie swojej przyszłości. Gdy jesteś naprawdę skoncentrowany, twój mózg nie odróżnia wyobrażenia od rzeczywistych doświadczeń życiowych. Przez akty wyobraźni implementujesz programy dla swojej przyszłości. Twój mózg nie jest już zapisem przeszłości. Teraz jest mapą przyszłości. A jeśli będziesz to kontynuować, kto wie, może zaczniesz zachowywać się jak osoba, która naprawdę jest szczęśliwa. Najbardziej wymagającym aspektem jest nauczenie ciała czucia emocjonalnego, jak będzie się czuć w przyszłości przed faktycznym przeżyciem. Same wyobrażenia nie wystarczą. Konieczne jest uczucie tego emocjonalnie w swoim ciele. Jeśli myśli są językiem mózgu, to uczucia są jego językiem ciała. To poprzez uczucia i emocje twoje ciało komunikuje się z twoim umysłem. Kiedy nie czujesz nic, to znaczy, że twoje ciało nie otrzymuje sygnału. To tak, jakbyś miał modem internetowy w pokoju, ale nie mógł się połączyć, bo wyłączyłeś Wi-Fi na swoim telefonie. Gdy zaczynasz odczuwać emocje związane z twoimi myślami, jesteś połączony z internetem, co umożliwia pobieranie twojego przyszłego życia. I co to oznacza? To oznacza, że nie musisz już czekać, aż odniesiesz sukces, aby poczuć się sukcesem. Nie musisz czekać na bogactwo, aby poczuć obfitość. Nie musisz czekać na nowy związek, aby poczuć miłość. Zgodnie z kwantowym modelem rzeczywistości, gdy zaczynasz czuć się z obfitością i godnością, generujesz bogactwo. Gdy zaczynasz to czuć, kierujesz się w stronę swojej przyszłości. Teraz stajesz się twórcą swojej przyszłości. Nie żyjesz już jako ofiara. Nie powtarzasz rzeczy typu jestem taki, jaki jestem z powodu tej czy tamtej osoby lub tego doświadczenia.
Niestety, wielu ludzi jest dziś ofiarami własnych negatywnych myśli z przeszłości. Większość ludzi nie zdaje sobie z tego sprawy, ale oto coś o myślach. To, że masz myśl, nie oznacza, że jest ona prawdziwa. Powtórzę. To, że posiadasz myśl, nie oznacza, że powinieneś na niej bazować. Przeciętny człowiek posiada od 60 do 70 tysięcy myśli w ciągu jednego dnia. 90% z nich to te same myśli, co dzień wcześniej. Jeśli twoje myśli mają wpływ na twoje przeznaczenie, twoje życie nie ulegnie zmianie, bo ta sama myśl prowadzi do tych samych wyborów, ten sam wybór prowadzi do tych samych zachowań, a te same zachowania tworzą to samo doświadczenie, które wywołuje te same emocje. Dlatego tak ważne jest poddawanie się medytacji, abyś stał się bardziej świadomy tego, jak myślisz, działasz i czujesz. Im bardziej jesteś świadomy, tym dużo mniej prawdopodobne, że niechciane myśli przejdą niedostrzeżone przez twoją świadomość. Słowo medytacja oznacza stawanie się z czymś zaznajomionym, więc kiedy stajesz się zaznajomiony z myślami, zachowaniami i emocjami swojego starego ja, przestajesz pozwalać im wywoływać wpływ na siebie. Zamiast tego zaczynasz myśleć w nowy sposób i kształtować ciało na nowy stan emocjonalny. Jeśli będziesz to robić wystarczająco długo i systematycznie, ten nowy stan emocjonalny stanie się dla ciebie znajomy. Przebudowanie siebie jest podobne do tworzenia nowego ogrodu. Najpierw musisz pozbyć się chwastów i kamieni, potem usunąć niechciane rośliny z poprzedniego roku, a dopiero potem zaczynasz przygotowywać ziemię. Wtedy możesz zacząć sadzić i siać. Medytacja działa podobnie. To taki proces przygotowania ogrodu. Ale to nie jest łatwa praca. Trenowanie swojego ciała, aby usiąść i medytować, to jak tresowanie dzikiego zwierzęcia lub psa. Mówisz, siadaj i zostań tutaj, ale on ucieka. Więc go łapiesz i przyprowadzasz z powrotem, ale oczywiście znowu ucieka i musisz go złapać i przyprowadzić z powrotem. Gdy zaczynasz medytację, ciało mówi, hej, jest godzina 8. Zwykle czytasz e-maile i wkurzasz się o tej porze, ale teraz siedzisz i nic nie robisz. Twój harmonogram się zmienia. Co się dzieje? Przez lata byliście źli o tej porze, ale teraz zamierzasz po prostu to zmienić. Ciało zaczyna więc wysyłać sygnały. Przez lata ciało szukało tego przewidywalnego stanu chemicznego, nie zważając na to, że jest to toksyczny stan. Kiedy stajesz się świadomy tego, co twoje ciało robi i zwracasz uwagę na teraźniejszy moment, mówisz ciału, że to już nie ono jest umysłem, tylko ty. I wtedy twoja wola staje się silniejsza niż nawyki, przyzwyczajenia. Jeśli będziesz to robić raz za razem, tak jak ze szkolonym psem, ciało będzie posłuszne.
Gdy ciało się poddaje, energia zostaje uwolniona. Przechodzisz od cząsteczki do fali, od materii do energii i uwalniasz się od więzienia tych emocji, które trzymają cię w znajomej przeszłości. Jeśli będziesz to robić przez 7 kolejnych dni, zaczniesz już zauważać różnice w swoim życiu. Częściej złapiesz siebie na myśleniu i unikniesz powrotu do starego, nieszczęśliwego siebie. Oczywiście musisz kontynuować ten proces wystarczająco długo, aż twoja przyszła rzeczywistość stanie się twoją obecną rzeczywistością.